To nie jest do końca tak, bo ten list nie jest skierowany bezpośrednio do Polski. Te listy powstają przynajmniej od dwa tysiące szesnastego roku, są kierowane ogólnie do społeczności międzynarodowej. U nas to trafiło na podatny grunt, bo oczywiście wzburzyliśmy się jako Polacy, że nas ktoś oskarża o rzeczy, które nie mają u nas miejsca. I to prawda, nie mają miejsca.
Ale Rafał, to, ale to czyli się nie wzburzać, nie reagować w żaden sposób, niech to sobie przepłynie, przeminie?
No ale, no ale Boże, no jeżeli kto... Jaki, mam, jaki mamy wpływ na to, jak nas, jak nas postrzegają inne kraje? Mamy taki, że mamy państwo, teoretycznie mamy państwo, w praktyce go nie mamy. Kiedy ten Bart cały zaczął swoją akcję, ja pisałem już wtedy, że prosta rzecz, tu nie należy robić żadnych awantur związanych z, z, z genderami, tylko po prostu w, jakiś instytut, nie myślę, że taka, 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 taka forma, drogownicy powinni po prostu wystąpić do prokuratury o to, że ktoś nielegalnie umieszcza znaki w miejscach, w których znaków nielegalnie umieszczać nie można. I to by załatwiło sprawę pół roku temu. Po prostu by administracyjnie zablokowano facetowi możliwość robienia sobie zdjęć, które wywołały taką aferę, jaką wywołały, ale to było oczywiste pół roku temu przynajmniej. Tylko że państwo nie działa. W związku z tym, w związku z tym drogi, autostrady nie zareagowały, do dzisiaj nie reagują. No i chłopak sobie mógł zrobić dziesiątki zdjęć, które poszły w świat. Także to nie jest jego wina i to nie jest wina mediów zachodnich, tylko to jest wina naszej administracji. Kiedy już się mleko rozlało, czyli powstał ten list, do którego rzeczywiście wszyscy poczuliśmy się, w sensie jako państwo, że to jest o nas. Ten list nie jest o nas. Zobaczcie, kto jest sygnatariuszami. Jest Wenezuela. Jak prawa człowieka w Wenezueli wyglądają, każdy wie. Indie, które dwa lata temu stwierdziły, że może jednak homoseksualizm niekaralny byłby, to byłoby fajnie dwa lata temu. Mamy Niemców, którzy jeszcze do lat dziewięćdziesiątych mieli przepisy, które karały homoseksualizm, tak? Ostatni homoseksualista wyszedł z więzienia już w tym wieku, czyli niecałe dwadzieścia lat temu, to są Niemcy. Mamy Amerykanów, którzy wiadomo, co robili z murzynami, z homoseksualistami przez całe lata. U nich też prawo się zmienia dopiero od, od niedawna. Jeszcze parę lat temu na przykład czarnoskóry nie mógł kupić ziemi w niektórych stanach, bo to było zakazane prawnie. Mamy Anglików, którzy chemicznie kastrowali homoseksualistów jeszcze kilka dekad temu. Mamy te wszystkie państwa na liście i teraz tak, gdybyśmy mieli normalne państwo, w którym nie rządzą zakompleksieni ludzie, którzy się boją w ogóle odezwać, bo wielki brat z granicy do nich coś mówi, pani Mosbaher coś mówi, kogo to obchodzi, kim ona jest? Tu jest Polska, to są polskie prawa i polskie tradycje. Gdybyśmy, gdyby nad nami nie rządzili zakompleksieni ludzie, to by wyszedł minister, premier i wyciągnął całą tą listę, znaczy całą, no ona jest wiele dłuższa, to co przed chwilą powiedziałem. Dzień dobry, panie ambasadorze Wielkiej Brytanii. E, dlaczego wy jeszcze kilka dekad temu kastrowaliście chemicznie przymusowo homoseksualistów? Dzień dobry, panie ambasadorze w Indii. Jak tam gwałty u was? Ciągle są popularne? Bo chyba tak. Panie kolejny, kolejny. Na koniec panią Mosbaher i wyciągnęli wszystkie rzeczy, jakie do dzisiaj w Stanach są, są po prostu łamanie praw człowieka. Już nie mówię o zadymach na ulicach, ale pani Mosbaher, przecież jeszcze dwie dekady temu u was Czarnoskórzy nie mogli kupić ziemi, homoseksualiści trzy dekady temu byli, byli, byli zastraszani, siedzieli w więzieniach. Pani Mosbaher, co pani na to? Nie tłumaczyć się z rzeczy, które nie mają u nas miejsca, tylko spytać tych ludzi o ich y, praworządność i o, i o ich praw, pra, prawa człowieka. Bo to jest tak, że my u nas nigdy nie karaliśmy homoseksualizmu. Nigdy. Oni wszyscy z tej listy praktycznie tak. I to jest kwestia ich od, odreagowania swojej przeszłości, bo oni teraz, wiedząc, że mają na sumieniu naprawdę straszne rzeczy, bo to, kto z kim sypia w łóżku, mało, że nikogo nie powinno obchodzić, nie obchodzi, to państwo po prostu nie powinno tego wnikać w ogóle, ale oni to robili przez całe stulecia, bo to nie jest kwestia dwudziestego wieku.
Rafał, to oddajmy, oddajmy teraz głos Cezaremu.
Anglicy, Niemcy,
Może pomysłem jest jakiś ten Instytut Badania Praworządności, który będą chciały Polska z Węgrami zawiązać, żeby wytykać im te błędy.
ale kto będzie się tym instytutem, instytutem przejmował? Powiem, powiem wam tak, teraz siedzę nad, nad, nad programem kolejnym u siebie na temat, na temat Korei, całej Korei, nie, nie tylko, nie tylko północnej czy południowej. Oni tam mają o wiele bliższe stosunki ze Stanami, od nich bardzo zależy, od nich naprawdę zależy być albo nie być Koreańczyków, ale oni się nie kłaniają, oni twardo stawiają swoje warunki politykom amerykańskim i nikt w taki sposób tam nie pojedzie, nie będzie czegoś takiego mówił. Pani Mosbaher na to, co powiedziała przed polskim dziennikarzem, powinna usłyszeć halo, halo pani Mosbaher, to nie jest tak. To wy przez całe lata, dekady, a nawet stulecie byliście po złej stronie. Jesteście po naszej cywilizowanej, normalnej stronie od paru lat i chcecie nas uczyć, co mamy robić? Przecież my powinniśmy być dumni z naszej tożsamości, z naszej tradycji, z naszej tolerancji i cały czas o tym mówić, żeby te wszystkie państewka, które przez całe lata prześladowały ludzi z powodu ich tendencji seksualnych, powinny po prostu przyjść do nas po naukę, wiedzieć, że od nas się trzeba uczyć, a nie, że te państwa, które prześladowały homoseksualistów, będą nas uczyć, jak ich traktować. No, to jest postawione na głowie. Jeżeli słyszę Cezarego,
Rafał, a co, a co z ambasadorem Niemiec? Bo jakby to jego kilkumiesięczne w zasadzie grillowanie, przytrzymywanie tej jego nominacji, no miało sprawić, że będzie chociaż trochę bardziej defensywny na początku. No nie jest. No wchodzi w ten list, wchodzi do przodu.
ale jaki defensywny? Jak, jak dlaczego ambasador Niemiec ma być defensywny? Z jakiego powodu? Z powodu tego, że jest w kraju, który się nie szanuje, którego politycy nie potrafią wprost powiedzieć e, w rzeczy, o których przed chwilą mówiłem. Przecież nas jako państwa nikt nie szanuje dlatego, że my nie artykułujemy swoich e, potrzeb, swoich spostrzeżeń, e, swoich preferencji e, kult- kulturowych. E, Ci Koreańczycy to robią i wygrywają Oscary w Stanach, mimo że tłu- te, te Oscary tłuką Amerykanów po twarzy, tak? To oni tam wygrywają Oscary.
Już nie wygrają.
Można, po prostu można. Tylko u nas nie ma takiego poczucia, że jesteśmy dumnymi ludźmi, Polakami, którym nikt nie będzie podskakiwał w chwili, kiedy nie ma racji.